Witam serdecznie na moim kanale Diablo trzy Żniwiarz Dusz. Wydaje mi się, że to będzie już ostatni odcinek tej serii. Fajnie byłoby go zamknąć w tym tygodniu. Ten odcinek będziecie oglądać w piątek. W sobotę zrobiłbym podsumowanie, odcinek prezentujący build. Także czy znajdziemy ten pierścień do Bastionu Woli, czy nie, to, to będzie już ostatni odcinek tej serii. Rozpoczynamy grę Łowcą Demonów. Ostatnio udało nam się zrobić głęboką szczelinę na poziomie udręka piętnaście, poziom siedemdziesiąty. Spróbujmy zrobić ją na poziomie siedemdziesiątym piątym, czyli tej udręce szesnaście. Bo trzeba tu dużo spokoju, dystansu od przeciwników, no i dużo strzelania. To nie będzie tak szybko. Pewno zajmie nam to z pięć, siedem, osiem minut nawet, może nawet. O ile nie będzie się tak przycinać, co dzisiaj słabo internet działa. Pierwszy zgon. Może być tak, że jednak bez tego pierścienia nie damy sobie tutaj rady.
Potrzebuję więcej czasu.
Szczególnie z przeciwnikami zadającymi obrażenia elementarne.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Przypominam, że na udręce, na głębokiej szczelinie nie można zmieniać sprzętu.
Wróg więcej nienawiści.
Także musielibyśmy zrestartować grę, żeby móc coś pozmieniać. Dlatego spróbujemy najpierw podołać wyzwaniu. Pewno problemem nie są ci zwykli przeciwnicy, to są te grupki czempionów, na które trzeba bardziej uważać. Idzie to jeszcze trochę za wolno. Myślę, że taką optymalną opcją byłoby posiadanie z półtorej miliona do dwóch milionów obrażeń. No i dużo większej wytrzymałości. Spróbujemy jeszcze coś zrobić w tym odcinku z tą wytrzymałością.
Potrzebuję więcej czasu.
Nie powinno być źle. Nie jest jeszcze najgorzej. Cały czas potrafimy te potworki pokonywać i cały czas jesteśmy do przodu z czasem. Tylko trzeba uważać na takie właśnie kuleczki biegające za wami, eksplozje. No ale myślę, że taką postacią to zawsze trzeba będzie na to uważać. To nie jest postać kontaktowa, to jest robiona bardziej pod taką e, szklaną armatę, czyli dużo obrażeń, ale jak już ją coś trafi, to zabijam.
Dobrze, że są te rakiety samonaprowadzające, to nie musimy się przejmować tak bardzo z celowaniem. No bo jednak odskok, żeby zrobić w tył, nie w stronę celu, to musimy przesunąć tą myszkę.
Poczuj mój gniew. Nie jestem.
Trucizna zabiera bardzo dużo. Musimy mieć dość niskie odporności dlatego, no ale to jest kwestia nawet edycji y, dodawanych y, przez przedmioty bonusów, które możemy zrobić u zaklinaczki. Teraz będziemy się tym bawić, jakąś kończymy tą szczelinę. Pierwszy poziom szczeliny się przebrnęliśmy.
Poczuj mój gniew.
To nie jest szczelina otwarta, więc nie będzie za dużo tych potworów.
Potrzebuję pomocy!
Co jeszcze też nie, nie, nie można zapominać, to są e, mikstury. Standardowa mikstura odnawia sześćdziesiąt procent życia i tyle, ale są mikstury legendarne, które odnawiają też sześćdziesiąt procent życia i dodatkowo jeszcze jakieś inne bonusy mają w sobie. Zaraz będziemy je przeglądać, parę wypadło. Ja ich jeszcze nie oglądałem. No na tym, na budowanie tej postaci one powypadały, także może którąś użyjemy. Jakiejkolwiek by się nie użyli, to będzie lepsza od standardowej, będzie dodawać jakiś bonus.
Ten to jest słoń.
Prędkość jest już bardzo dobra. Strzelamy, miotamy tych strzał naprawdę dużo. Myślę, że jedyną postacią, która by nie miała teoretycznie z założenia problemów z otrzymywaniem obrażeń, powinien być Templariusz.
Więcej?
On zawsze ma tarczę w zanadrzu i pewnie mnóstwo pancerza, ale jeszcze Templariusza nie budowałem. Tak jak mówiłem na początku tego odcinka, postaram się nagrać taki odcinek podsumowujący, który pokaże wszystkie elementy tego zestawu, tego buildu, poruszając to, jak, jak ten build udało nam się zdobyć. I myślę, że ta seria odcinków posłuży komuś na pewno do przyswojenia sobie tego, jak to ograć. Jak ktoś stanie w jakimś punkcie, nie będzie wiedział, jak wybrnąć, na przykład nie mogąc pokonać wyższej szczeliny, nie mogąc znaleźć sprzętu tutaj. W tej serii dwudziestu kilku odcinków na pewno odpowiedź na te pytanie znajdziecie.
Aby zagrozić więcej nienawiści. Czeka cię śmierć!
No i zaraz uda się ukończyć tą szczelinę. Przypominam, że pokonanie szczeliny poziomu siedemdziesiątego odblokowuje wam e, pierwotne, starożytne przedmioty, także już będziecie mogli wkroczyć na ten naprawdę finalny poziom, czyli w tym buildzie jest to możliwe do wykonania. Jak sami widzicie, poziom siedemdziesiąty w poprzednim odcinku pokonaliśmy, poziom siedemdziesiąty piąty ukończymy za chwilę, czyli jest to sposób na zdobycie y, tego otwarcia na koncie, możliwości zdobywania przedmiotów pierwotnych, starożytnych. I już wtedy, jak na jednej postaci to zrobicie, to już na każdej nowej postaci będziecie mogli te przedmioty wytropić, nawet nie na najwyższych poziomach. Tak jak widzieliście, udało nam się zdobyć amulet i zdaje się kuszę udało się zrobić w kostce Kanojego, także już potem to nie ma z tym problemu. Najważniejsze jest to odblokować chociaż na jednej postaci. Będzie problem z tym bossem, ponieważ on pluje trucizną, ale mamy czas. Ubijemy go na pewno. Jeżeli dobrze zauważyłem, to też regeneruje sobie trochę życie. Trzeba się strasznie dużo poruszać, unikać tych jego plujek. Myślę, że trzeba będzie go trzymać na odległość. No już teraz możemy tylko co najwyżej stracić ten bonus do ulepszeń klejnotów, że nie będziemy mogli na końcu ulepszyć tych legendarnych klejnotów. Ups. No wytrwały. Mamy blisko wyjście, to będziemy się cofać do wyjścia, żeby nie tracić czasu. On i tak się będzie do nas przyzywał. A my będziemy się cały czas poruszać.
Staramy się nie dać zapędzić w taki kozi róg. Także przeniosę się na drugą stronę. On będzie maltretował tą trucizną. Dobrze, że mamy ten bonus z naramienników u zaklinaczki, to nasze przedmioty nie podlegają zniszczeniu. W przeciwnym razie musielibyśmy się wrócić do miasta. I myślę, że to już koniec. Na wszystko jest metoda. Udało się nam pokonać. Widzicie, warto. Bardzo dużo dropu ciekawego. Czy przydatnego, to inna sprawa. No i na pewno dzięki tak wysokim poziomom udręki czy szczeliny będziecie mogli ulepszać te klejnoty szybciej, bo macie sto procent szansy, czyli zaliczenie tego na poziomie siedemdziesiątym piątym pozwala mi czterokrotnie ulepszyć kamień na sto procent. Gdybym robił szczeliny niższe, to procent byłby sześćdziesiąt pięć i mogłoby być tak, że musiałbym zrobić dużo więcej szczelin i zajęłoby to dłużej. Zajęło to dziesięć minut, bardzo długo, nie jest to poziom do czasowy do ekspienia, do farmienia, jest to poziom bardziej do ekspienia i szukania lepszych przedmiotów. No ale jak chcecie dużo przedmiotów szybko znaleźć, to raczej róbcie niższe poziomy. Znaleźliśmy też budki spod zestaw nasz, który nosimy. Zachowamy je sobie. Także to dołożymy do skrzynki. Co bym zrobił, to pogrupował to trochę. Gorąca Natalii i dotyk Natalii. Tutaj mamy ten zestaw cienia. Tu mamy zestaw kryształek ponurych ziem. Jeszcze wcielenie marudera. To sobie już tutaj zostawię, bo jeżeli nie uda nam się tego, to, to już zdobyliśmy, także ja to zostawiałem dla naszego mnicha, bo tam cały czas staram się go sobie ulepszyć gdzieś pokątnie, że niech to wróci do mnicha, także tutaj już mamy jedynie co brakuje do tego odpowiedniego kamienia, odpowiedniego pierścienia. Jeśli chodzi o miksturki, to właśnie o takich miksturkach mówię. Bezdenna, bezdenna mikstura węża przywraca też o sześćdziesiąt procent wartość życia i zwiększa pancerz o czternaście procent przez pięć sekund. I to sobie założymy, bo i tak mieliśmy zwykłą tylko miksturę, także nie opłaca się jej nosić.
Kaprys Marudera, wcielenie Marudera, tego nie mamy. Tak mi się zdaje, tu jest wcielenie Marudera. Ja go sobie zachowam. Chwyt cienia mamy. Są te, co tam mamy lepsze. Kolce Marudera i pomsta Natalii. Tutaj nic ciekawego. Rozkładamy te przedmioty. Wrzućmy wszystko do skrzynki. No i co? Zmieńmy poziom trudności z udręki cztery, bo jeszcze tego nie zmieniliśmy na udrękę szesnaście. To jest już maksymalny poziom, jaki można włączyć. Dało się na tym poziomie pokonać udrękę głęb-, głęboką szczelinę. Także wydaje mi się, że i tutaj nie powinno być problemu. Będziemy chcieli zrobić zwykłą szczelinkę, żeby zobaczyć, jak z farmieniem kluczy by było. Czy to już wyjdzie bez tego ostatniego pierścienia, czy nie. Zawsze tych pierścionków tyle się przewijało, teraz nie możemy go trafić. No to tak właśnie jest. Jak już na coś konkretnie nam potrzeba, to ciężko to trafić. Ups, za szybko. Raczej spokojnie do tego trzeba podejść. Tutaj nie ma limitu czasowego, jeśli chodzi o jakieś dodatkowe bonusy. Jak zrobimy, tak zrobimy. Gdzieś już słyszymy goblina, mamy goblina. Ubijmy go, zawsze to trochę złota. Weźmy sobie biały przedmiot, zawsze dodatkowe materiały rzemieślnicze. Tak jak mówię, nawet na tym poziomie możecie cały czas zbierać. Tylko trzeba uważnie obserwować, bo te, te stojaki nie otwierają się same przy rozbijaniu, tak jak inne beczki i tego typu obiekty, które można zniszczyć. Nie uważam, że to jest wolno, jak na taki świeżo zbudowany charakter, żeby trzeba było zmieniać na niższy poziom. Na pewno jeżeli ktoś chce dużo kluczy szybko nafarmić, no to przenosi się na udrękę, nie wiem, dziesięć, dwanaście i tam na pewno tych kluczy, te udręki będzie robił dużo szybciej. Klucze powpadają mu i skupić się na głębokiej szczelinie.
Będąc w takim punkcie, w jakim jesteśmy teraz, jedyne co zostało, to dopieszczać tą postać, czyli zbierać przedmioty, które te same przedmioty, jakie mamy, tylko po prostu z lepszymi opcjami, bawić się u zaklinaczki, co też spróbujemy zaraz zrobić.
Poczuj mój gniew.
Chciałem to już zostawić na taki koniec. Ten odcinek nie będzie za długi. Myślę, że zrobimy jeszcze z jedną szczelinę. No też te szczeliny trwają więcej niż ja zakładałem. Myślałem, że jednak jakieś siedem osiem minut się uwiniemy z tą pierwszą szczeliną. Zajęło nam to dziesięć minut, ale ogólnie nie jest źle.
Wciąż czekam.
I legendarny hełm wypadł nam przy okazji. To pierwszy legendarny zestaw przedmiot.
Nie przeżyjesz tego. Martwię się.
No tą postacią też trzeba się nauczyć grać, trzeba nauczyć się uskakiwać od tych wszystkich ataków przeciwników. Oni też nie, nie robią nieprzerwanych serii, tylko te serie się przerywają co chwilę. Także po prostu kwestia wyczucia postaci i ogrania się nią. Ja mnichem nie musiałem na to zważać, mnichem po prostu wpadałem i ci jego pomocnicy zajmowali się wszystkim. I mamy pierwszy drop. Wydaje mi się, że to kusza świt. Zobaczymy w mieście. Czyli udało się też ją znaleźć w terenie. Kolejny legendarny drop budki. Widzicie, na tym poziomie bardzo dużo trafia się tych stojaków z brońmi i dzięki temu dużo wpadnie nam materiałów rzemieślniczych. Ale ciasne korytarze nie sprzyjają trzymaniu przeciwników na odległość. No i tutaj już naprawdę liczy się technika grania. No i cały czas pamiętanie o tym wbijaniu tych, czy zemsty, czy tego mocy cieni. Kolejny legendarny przedmiot gdzieś tam w rogu wypadł. To buty. Dużo się dzieje w tym małym pomieszczonku. Spróbujemy ich dobić tak, trzymając ich na odległość.
Potrzebuję więcej.
Te rakiety bardzo dużo obrażeń zadają. Trafił się nam jakiś wytrzymały, elitarny przeciwnik. Jeszcze dodatkowo strzela lodem. Podnieśmy ten legendarny przedmiot. Buty, które nam wypadły nawet nie wiadomo kiedy, bo te rakiety musiały coś ubić stojącego w oddali.
Nie przeżyjesz tego.
I kolejny, widzicie, bardzo opłaca się otwierać skrzynki, szczególnie na tych najwyższych poziomach. To co mówiłem w samym początku, skrzynki w Diablo trzy mają naprawdę dobry drop. Praktycznie teraz co skrzynkę tworzymy, to mamy legendarny przedmiot.
Muszę się uleczyć.
Czyli jak ktoś zbiera przedmioty do skrzynki, zbiera przedmioty dla zaklinaczki, to jest to dobra opcja dla niego, żeby w takich udrękach pobiegać. No i żeby otwierać wszystkie skrzynki oczywiście.
To tylko przedsmak. Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści. Wciąż nie. Potrzebuję pomocy!
No nie idzie to tak szybko jak te niższe poziomy, ale w dalszym ciągu idzie do przodu. Wszystko to przez przeżywalność, to jednak dużo teraz trzeba uwagę do podniesienia wytrzymałości, aniżeli ulepszania obrażeń.
Potrzebuję więcej.
Zabijamy te potworki w miarę szybko.
To jest
Kostur jakiś legendarny się trafił. To tylko kwestia tego, że one nas też za szybko zabijają. No to zaraz przeanalizujemy, co można by usprawnić. Dużo zgonów jak na jeden, jedną udrękę.
Potrzebuję więcej.
No ale nie dowiecie się, co wam potrzeba, jeżeli nie zrobicie właśnie takiego eksperymentu i nie spróbujecie wyższego poziomu. Widzę, że nie brakuje obrażeń, więc nie boję się ich utraty, ale widzę, że brakuje wytrzymałości.
To tylko przedsmak.
I teraz już kwestia, jak wy na to zareagujecie. Ja myślę, że mogę spokojnie zmienić klejnoty na te dodające wytrzymałości, czyli wytrzy-, przede wszystkim odporność na wszystkie żywioły.
Potrzebuję więcej.
Dobre jest to w tym wielostrzale, że jego zasięg jest tak duży, że nawet wychodzi poza ekran.
Gra cię strach.
Także możecie stać z daleka, strzelać w te grupy potworów. One was nie widzą, one was nie zaatakują, a wy już je powoli sobie ubijacie. Dlatego myślę, że ta postać, jakby ją podpracować pod przeżywalność, byłaby na pewno dobrą postacią do puszowania tych głębokich szczelin, czyli tak naprawdę robienia jak najwyższego poziomu. Myślę, że tą postacią ubiłbym wyższe poziomy niż mnichem. Tylko by to wymagało czasu, by to wymagało takiego powolnego, takiej powolnej eksploracji.
Zemsta jest słodka. Nie
Zapchała się już nam cała skrzynka, warto przelecieć się do kowala, przetworzyć to wszystko. Widzicie, wpadł na nas błyskawice i od razu padamy.
Muszę wrócić.
Starajmy się najpierw ubić to wszystko, co tam się rusza. I teraz dopiero otwórzmy sobie portal. Szybko wpadniemy u kowala, wszystko przerobimy i wracamy, bo już zostało tylko jeden procent, żeby dobić tą szczelinę. I pozostałe przedmioty będziemy sobie oglądać później. Już myślę, że jak podniosę te kuleczki, to się przywoła strażnik. Zgadza się. Ups. To nie było założone. No ale jakaś plujka przeżyła jedna. No i teraz zabawa w bieganie i unikanie tych jego fal, tych, e, wydaje mi się, że to lodowe fale takie. Zresztą nazywa się szrono, to jakie inne miały mieć fale. Te pentagramy też pewnie dodają yy, obrażenia od yy, lodu.
No i Kron padł. Dużo kluczy do głębokiej szczeliny, ponieważ mamy ten bonus od naszej zaklinaczki, który dodaje dodatkowy klucz, dwadzieścia pięć procent szansy na ekstra klucz. Jest to poziom udręka szesnaście, czyli tak jak mówiłem, poziom najwyższy, także to też maksymalna ilość kluczy tutaj dropi. Zobaczmy, co nam ciekawego wypadło. To nie jest świt, to jest skrzydła liany, które powodują, że moc cieni również użyć, dodaje zasłonę dymną. No my tego nie używamy, więc nie jest to nam potrzebne. Pozbądźmy się tych przedmiotów. Most Tyraela, Memfo Zmierzchu, Raki, Ksepriański amulet, skupienie Malota, żelazne błotołazy, no i to skrzydła na Iliana. Ulotny pierścień też nie jest potrzebny, nie wypadło nic pod zestaw, czyli nie uda nam się tego setu skompletować w taki sposób, jakbym chciał. Pożyczę ten kamyk ze, ze skrzynki, które już tam gdzieś kiedyś się nazbierało. Warto jest trzymać takie poboczne zestawy, one są dość przydatne. Przełóżmy pierścień. I teraz mamy dodatkowe obrażenia jeszcze ponad to, co mamy. Tutaj spadły nam te podstawowe obrażenia, ale na pewno zwiększyły się zadawane, bo mamy te pięć, plus pięćdziesiąt procent bonusu. Jeszcze zostawię ten pierścionek na razie. I teraz tak, co byśmy tu mogli dodać, żeby nam zwiększyło yy, te wszystkie odporności? Jest to diamenty, by było najlepiej pododawać. Tylko jeszcze spróbowałbym zrobić w kołczanie miejsce na klejnot. Dodał tam zwiększenie obrażeń i wtedy moglibyśmy zamienić, żeby ta liczba się wyrównała. Ale żeby zmienić kołczan, to musielibyśmy zrezygnować z czegoś, co i tak już dodaje obrażenia. Zwiększa obrażenia umiejętności huragan od ognia. No to huragan ognia i tak nie używamy. Tu będzie bardzo dużo prób, bo jak widzicie, jest bardzo dużo opcji. Koszt zasobów zmniejsza, nie jest to potrzebne. Potrzebujemy miejsca na klejnot najlepiej. Dało się. Wracamy do naszej skrzynki. Wsadźmy ten kamyczek.
Trochę się zwiększyło. I to ewentualnie można by podmienić na diamenty. Widzicie, odporności nie są za rewelacyjne na ogień, to są praktycznie żadne. Także na pewno nad tym trzeba by popracować, żeby teraz wzmocnić tą postać, bo jej obrażenia są już dość dobre, to tylko ta przeżywalność jest taka słaba. Mam nadzieję, że się podobało. Build uważam za ukończony. Dalsze szlify to już jest po prostu wdrapywanie się po drabince, zdobywanie tych samych przedmiotów, tylko z lepszymi opcjami. Równie dobrze można teraz postać i sprawdzać, w których co można by dodać, czy na przykład jak zwiększyć trochę życia, popróbować lepsze opcje powykręcać z tych przedmiotów. Nie wiem, czy te naramienniki, co tu były, były lepsze. Nie, nie były lepsze. Także po prostu można każdy teraz przedmiot włożyć do zaklinaczki i spróbować mu zrobić lepsze opcje. Jeżeli uważamy, że na przykład tutaj pancerz nie jest nam potrzebny, chcemy wytrzymałość, no to wkładamy to i, i zamieniamy, aż utrzymamy wytrzymałość. To samo z spodniami, regeneracja punktów życia nie jest potrzebna, to, to też pancerz nie jest aż tak potrzebny, można to spróbować podmienić i przedmiot po przedmiocie porobić sobie wszystko pod właśnie wytrzymałość, pod zwiększenie wszystkich odporności. Jeżeli w każdym przedmiocie dodalibyśmy po sto osiem przedmiotów, osiemset, tysiąc pięćset, tysiąc dwieście, to już by były dobre odporności. Zapraszam na jutrzejszy odcinek podsumowujący build, w którym przedstawię wszystkie przedmioty jeden po jednym, omówię je i też sposoby ich zdobycia. Może komuś się spodoba, może przyda się komuś w przyszłości przy zakładaniu nowej postaci na nowym sezonie. Na pewno tą postacią grało się bardzo przyjemnie i dość szybko udało się wszystko skompletować. Warto pamiętać o tym zbieraniu wszystkich materiałów rzemieślniczych, ale o tym dokładniej w jutrzejszym odcinku, na który serdecznie zapraszam. I do zobaczenia.